Mieliśmy to. W ogóle mógłbym rozpocząć nagrywanie tej gry. To z opisu nie działa I P? To mógłby ktoś podać, jakie jest I P? To się ten serwer, co żeśmy ostatnio grali, jakiś. I trafić nie umieją. Dobra.
Dawaj sobie, lecisz, lecisz.
Tori, mógłbyś na czacie napisać I P do serwera? Albo coś? Bo kurde, nie wiem, skąd je wziąć, jak jestem w grze.
Na... Yy, tutaj? Team Fortress?
Nie no, na, na tym, na streamie.
Okej.
Jak nawet jak dostaniesz bana na dziesięć minut, to ten, to nic tam i tak grasz. Oj, nie skoczyłem. Ci kolesie są jacyś nieogarnięci, powiem wam. O fuck, ale mnie zrobił. jeden siedem, coś tam, to nie jest to, to jest, nie jest to, to jest samo I P, który jeden siedem zero zero dziewięć, no to działa, czemu nie działa? O fuck, ale mnie wyrzuciło. Może na ten serwer się nie da wbić, nie wiem. Co on zamknięty jest ten serwer, czy co? Nie czaję tego. Ej, ten serwer jest otwarty czy zamknięty? Bo tu nikt chyba wbić nie może.
Otwarty. Dlaczego miałby być zamknięty?
No nie wiem, no piszą coś, że nie mogą wbić, że złe I P. W sumie to jakiś jeden koleś pisał, może nie ogarnia.
Unfreaking touchable.
Dobra. Nie wiem, gdzie on się podział. Ale K zdecydowanie opuścił swoje działko. Dobra, dostał w czapę. Idziemy dalej. Da się wbić, wszystko jest ok. Po prostu o ludzie głosowali za Team Fortress, tylko nikt grać nie chce, ale spoko. Mam nadzieję, że przynajmniej oglądają.
Victory.
Dobra.
Teams are being scrambled.
Dobra, Scrambled. Tori jest w przeciwnej drużynie teraz. Dobra.
We have taken the enemy intelligence. Alert. The enemy has taken our intelligence.
O, fuck, ilu ich jest? O, fuck.
The enemy has captured our intelligence.
No nie. A jak oni nam captured, jak nie było ich na... To nie jest tak, że oni nie mogą? Fuck, ja myślałem, że to tak jest, że oni...
The enemy intelligence. Success. We have secured the enemy intelligence.
Dobra, mamy. Aj, kurde, chciałem się ten, mnie chciał ugasić sikami. Hmm.
Alert. The enemy has taken our intelligence.
Gdzie on niby bierze tą... Ludzie, obstawcie to, kurde, nikogo tam nie ma. Po co jesteś inżynierem, jak działka nie umiesz postawić? Fuck. Działko staje jeszcze w jakimś gównianym miejscu, nie wiem skąd on wziął tą miejscówę na to działko.
We have taken the enemy intelligence.
You failed. The enemy has secured our intelligence.
Sentry going up. Moving out. Go on, get.
Success. We have secured the enemy intelligence.
Erecting a dispenser.
Mhm. Dobra. Spyro czy Spy ten od nas? Jak dołączyć po I P? Chyba trzeba dodać do ulubionych serwer pewnie, tak jak się to zawsze robi.
Teleporter going up.
Dobra, jest dwa dwa. Kto teraz weźmie ten, to wygrywa.
Teleporter down.
Ciszu pewno.
Dobra. Ulepszamy to. Co, a może zagraj raz w koopie na boty. A, to tego nie znam, co to znaczy. To jak ja skończyłem grać, to się, akurat wtedy to się rozpocząłem ten taki tryb na boty. Normalnie go nigdy nie grałem, nie wiem ja za bardzo o co chodzi. U, mamy.
Spy sapping my sentry.
U. Dobra.
Dispenser down.
Victory.
Sentry going up.
Wygraliśmy to.
Uff, moi drodzy, dobra. Jaka jest kolejna mapka? Czy to znów to tylko z innej strony? To idziemy Pyro. Dobra, pierwszy spy poszedł. Nie wiem, czy, czy tu coś na dole budują.
We have taken the enemy intelligence. Drop the enemy intelligence.
Uuu, dużo ich było. Powiem wam, że trzeba było przez respa biec, tam by się mnie nie spodziewali. I tak stali trochę z boku. Chyba staw-, znaczy front obstawiali. Dobra. I P jest w tytule streama, no. Nie wiem, czy da się łatwiej gdzieś wsadzić w bardziej oczywiste miejsce I P niż w tytuł.
Alert. The enemy has taken our intelligence.
Nie no, nie smućcie mnie. No jak ktoś gra w Team Fortress, chyba umie grać, dodać grę, nie?
We have taken the enemy intelligence.
Uuu, ale dostali jakieś kryty. Ktoś w nich siuśkami rzucił. Dobra. Biegniemy po tą teczkę. Nie dam, nie, ona się nie może cofnąć, wiecie?
The enemy has captured our intelligence.
A, fuck, z czego on mnie zrobił? No i nas zrobili, kurde. Cały team nie gra. osiem godzin siedzę, co nie znaczy, że dwadzieścia cztery godziny. No jest osiemnasta, to jest jakaś taka, wiecie, no jest piątek. Trochę dłużej może posiedzę. Reklamy jeszcze są. Aaaa. No i nie zdążę tam. To trzeba stanąć na tym, bo ta teczka się cofnie do ich respa. To jest słabe bardzo. A ja bym bąka wypił chętnie i po prostu stanął na tym, tylko nie jestem w stanie tego zrobić za bardzo, bo nie wy... No i gówno. Dostał jajca.
We have taken the enemy intelligence.
Dobra.
We have secured the enemy intelligence.
Kurde, jak mnie spalił. Co on ma za w ogóle, co to jest? Za śmieszne urządzenie. Nie widziałem takiej broni.
We have dropped the enemy intelligence.
Choć na kepsach do Gliwic. Nie no. Mam rybę do zjedzenia, wiecie? Może nie na ciepło, ale zawsze coś. Wow, donate przyszedł, ale nie wiem od kogo i w jakim, o jakim temacie, ale się dowiemy za niedługo na pewno. Uuu. Zaraz to sprawdzimy, co za donajcik. Dwa dolary, piątek, więc czas na dotację. Alban jeden dwa sześć, dzięki Alban, to już chyba taki stały donator nasz. Wspieracz streama. Heros. Bogacz. Ale mnie poniosło teraz. Uuu, siekierką mnie dokończył. Co za koleś, co za typ. osiemnaście godzin streamu jest. <laughs> Mm. Dobrzy są niektórzy, kurde, z nich. Uuu. Ale mi strzelił na twarz mi prosto strzelił mnie, zabił mnie na śmierć. O fuck, coś mi z tyłu. O kurde, scout. Z choinką na głowie, no człowieku. Ja nie sprawdził, co ja tu mogę mieć na głowie. Ufolutka! Wpisz radio, aby posłuchać radia. Ciekawe. O, nogi se złamałem. Dobra.
A, kurde! A, myślałem, że tylko ten demo tam będzie. Tam w ogóle się gapił na te jeże. Porozkładał jeże, taki z niego demoman. Co jeże rozkłada. Na, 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 demoman. Jeże narozkładał. Musiałem go zabić na śmierć. Swoją drogą Team Fortress to jest jedyna gra, która się utrzymuje z czapek. Uuu. Kurde, jeden jeden jest. No musimy to wygrać. Musimy to zwyciężyć. Nie możemy tego. Ach, kurde, no już wiedzieli, że tu jestem.
A, teraz z grubym grasz.
Ja bym chciał Enga, wiecie? Engiem to bym dał radę. Tutaj bym porobił, bym teleporty, działka bym porobił. Wszystko bym pozabijał. Wszystko bym pozabijał. Dobra. <laughs> Tori tam wbiega. O fuck! Spy mnie zamroził.
Walisz
Co za koleś. Co za koleś, co za typ mnie zrobił tutaj. Fuck. Uuu, wiedziałem, że ten spy, dlatego się tak do tyłu odwróciłem. Wiedziałem, że on gdzieś tu się czai.
Ale sobie biegnę. Rękawice mocy. Tu, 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 tu. No, zabiłem typa, ale sam też. Eee, sam też zginąłem. Uuu. Kurw. Dobry jest ten koleś. Zwolnilibyście inżynierów, jak nie potrafiliście grać nimi. Gówno robią na tych inżynierach. Masakra.
We have taken the enemy intelligence. We have brought the enemy intelligence.
Nie siedzę ile godzin, no ile siedzę godzin? osiem godzin, osiem i pół. W tym tygodniu w ogóle wieczorem nie streamowałem to.
No co, są, nikt nie chce zwolnić inżynierów.
No nie, no wiesz, nie potrafią grać, kurde, nic nie robią tymi jęgami. No co, nie mamy jakiś teleport, działko czy cokolwiek, gówno mamy.
Działka są, ale wiesz, ale...
No ale kurwa, gdzie są te działka?
Robię teleport, nie wiem jak.
No ale coś ofensywnego potrzebujemy, a nie tylko, wiecie, no. Gdzie jest teleport do przodu, gdzieś pod ich bazę?
The enemy intelligence will return to their base.
Dobra. Zobaczymy. Nie da się tam podejść za bardzo, wiecie. Scoutem to się tak od połowy gdzieś coś da robić, no ale ja tu mam całe to przebiec, patrzcie ilu ich tu jest. No, no to gówno, to tu się nic nie da zrobić. Miałem być, nie wiem czy będę dziś wieczorem, sam nie wiem, kurde. Z jednej strony bym mógł być, A z drugiej strony trochę mi się spodobało to, że się mogę wyspać. Jak będę wieczorem, to rano będę niewyspany. A tak to mogę jutro od rana streamować, nie? No i dokąd ten tempo? Dobra, jest inżynier.
Teleporter coming right up. Building a sentry. Moving out.
Czekajcie.
Packing up. Go on, get. Erecting a dispenser.
Nie wiem, czy tego działka za wysoko nie postawiłem. Znaczy za nisko. Nie pamiętam już, jak się to robiło dokładnie. No. Dobra. To postawmy do końca. Dobra. Pięknie. O fuck. Kurde, nie, źle się odwróciłem, nie naprawiłem na czas. Nie mamy żadnych działek na punkcie, z tego co widzę.
Building a sentry. Dispenser going up.
We have taken the enemy intelligence.
Nie, to nie.
Jedno całe wejście jest obstawione bombami.
Dobra, wybuch.
We have
Dobra, udało nam się punkt zdobyć. Jeden. Jeszcze jeden punkt i wygrywamy to. Dobra.
Sorry, poprawnie.
Trzeba, dział- y, trzeba teleport gdzieś postawić. Fuck. Ale kurde, ma jakieś strzały takie dzikie. Pyro spy, pyro spy. Co to za słaba gra? To jest Team Fortress, bardzo fajna jest, no nie jest słaba na pewno. Udało się.